Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Dzisiaj porozmawiamy trochę o tym, jak sprzedawać i może w jakim kanale sprzedawać swoje produkty, bo porozmawiamy o call center, a moim Państwa gościem Artur Kapacki, prezes firmy Telmon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Arturze, wiele się dyskutuje o cyfryzacji kanałów sprzedaży. O tym, że dzisiaj kupujemy poprzez jedno kliknięcie, procesy płatnicze są szybciutkie, internet jest medium, wydawałoby się, dominującym. Czy w świecie postępującej właśnie digitalizacji, cyfryzacji call center mają jeszcze sens?
Chyba to pytanie sobie zadawałem tak mniej więcej dziesięć lat temu, <laughs> już kiedy, kiedy rozpoczynałem, nawet to było dwanaście lat temu, kiedy, kiedy zakładałem firmę Telmon, bo tak naprawdę bardzo dużo osób przez ten czas wtedy, w trakcie i dzisiaj mówiło o tym, że właściwie call center nie ma przyszłości. No i moje doświadczenie temu trochę przeczy, bo tak naprawdę cały czas mamy zlecenia, mamy dużo pracy, a wręcz tej pracy coraz więcej. Według mnie tak, call center będzie, będzie jeszcze długo, może nie zawsze, bo wiadomo, że i sztuczna inteligencja i te wszystkie automatyzacje idą tak mocno do przodu, że być może kiedyś one będą w stanie zastąpić człowieka. Natomiast no dzisiaj widzimy, że ten człowiek jednak jest potrzebny, zwłaszcza w takich procesach obsługowych, gdzie jednak każdy z nas chce się przebić przez te parę cyferek w tym I V R-ze i porozmawiać z konsultantem tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Bo ma swój nietypowy problem.
Swój nie, dokładnie, tak zawsze się myśli.
Dla...
Mamy swój nietypowy pro-, problem i ten automat nie do końca jest w stanie go rozwiązać.
Dla jakich firm albo w jakich procesach, bo wspomniał Pan o procesach. Czy to jest narzędzie, które jest dla jakichś określonych firm na przykład najlepsze albo właśnie dla jakichś obszarów szczególnych?
To znaczy na pewno to narzędzie jest bardzo przydatne dla firm, które mają masowego klienta, czyli musi być dość spory, spory zbiór klientów, musi posiadać taka firma, bo tak naprawdę wtedy tylko jest no, większy sens tworzenia call center, tak?
Opłacalne.
Bo załóżmy, mamy małą firmę, która ma kilku, kilkunastu, kilkuset być może nawet klientów, to wystarczy, że zatrudnimy jedną osobę, ciężko to nazwać call center, prawda, która obsłuży tych klientów i już, tak? Natomiast w momencie, gdy mamy, nie wiem, bank, firmy telekomunikacyjne, firmy te, które telewizję sprzedają, ubezpieczycieli, oni mają bardzo wielu klientów, to to narzędzie jest według mnie niezbędne dzisiaj, tak?
Mhm.
To są procesy różne, począwszy od sprzedaży, o której Pani tutaj na początku wspomniała, No bo wiadomo, że to dla każdej firmy jest mega ważne, żeby pozyskiwać nowych klientów, utrzymywać tych, tych obecnych. Oczywiście te procesy też się częściowo automatyzują, natomiast no widzimy, że my na koniec po tej próbie automatyzacji to jest właśnie to przekazanie do call center, żeby, żeby dokończyć, żeby dokończyć, żeby upsellować, żeby spróbować wytłumaczyć temu klientowi, dlaczego warto.
Jednak.
Na pewno w samej obsłudze klienta, czyli tutaj to, to, to o czym mówiłem, tak? Czyli dzwonimy i mamy nietypową sprawę, <laughs> które, na której na automacie i w internecie nie znajdziemy rozwiązania. Poprzez innego rodzaju już kwestie bardziej techniczne, technologiczne, bo my też na przykład pracujemy jako wsparcie różnych działów, tak? Gdzie mamy na przykład bardzo rozbudowane I T i też możemy być pierwszą linią takiej pomocy dla, dla pracowników danej firmy.
Mhm. Czyli wewnętrznym takim.
Załóżmy wewnętrzne, takie wewnętrzne call center.
Mhm.
Tak? Załóżmy, że mamy monterów jakiejś usługi, tak? I ten monter nie może sobie z czymś tam poradzić, no to zawsze też takie call center może być wsparciem. Tak? Poza tym to się nazywa call center, a my de facto dzisiaj to jesteśmy takim, bym powiedział, centrum outsourcingu, bo poza telefonami obsługujemy też czaty, maile, obsługujemy różne inne procesy typu wysyłka papierowych dokumentów, czasami też takie wewnętrzne procesy typu, w, mówiąc potocznie, wklepanie jakichś danych do systemu, bo część firm jest na etapie, gdzie przenosi się z tego starego systemu papierowego na system digitalowy.
Mhm. Mhm. A to jest bolesne.
I, i, i tutaj trzeba wprowadzić te dane, więc my też takie usługi oferujemy.
A jeśli chodzi o właśnie wybór pomiędzy własnym call center, oczywiście jakby własne duże, wiadomo, że jest kosztowne, natomiast firmy w określonym etapie takiego, na, na etapie takiego dynamicznego rozwoju często myślą, my mamy wyjątkowy produkt, który ma coś w sobie takiego sensytywnego i chcemy mieć nad tym kontrolę, w jaki sposób jakby komunikujemy się z naszymi klientami.
Mhm.
Jakie są wady, a jakie są zalety właśnie wyrzucania tego na zewnątrz?
Hmm. To jest trudne pytanie, bo tak naprawdę i wady, i zalety to, to ciężko powiedzieć.
No, no nie jest.
To bardziej ja bym powiedział, że to zależy od naszej decyzji, bo tak naprawdę taka duża firma, która ma budżety i tak dalej, jest w stanie sobie postawić sama, zbudować, kupić kompetencje na rynku po to, żeby to call center mieć wewnętrznie.
Mhm. Postawić sama.
Tak? Tylko pytanie, czy jest sens. Czy dzisiaj, jak jestem ubezpieczycielem, to potrzebuję się też znać na call center, czy może lepiej te procesy outsourcować?
To chyba pozostaje bez odpowiedzi. Natomiast ja to zawsze, zawsze mówię, że łatwiej jest oddać to w ręce osób, które się tym zajmują od lat, niż, niż tworzyć to zupełnie od początku, inwestować w to, w to duże pieniądze. Mamy, mam ze swojego doświadczenia przykłady i firm, które poszły w jedną i w drugą stronę. Jeden z większych polskich operatorów telekomunikacyjnych na przykład praktycznie osiemdziesiąt procent swoich zasobów call center wyniósł właśnie do firm zewnętrznych.
Mhm.
Bo im tak było łatwiej, bo de facto nie muszą tym zarządzać, zarządzają tym firmy zewnętrzne. Co warto dodać, w dzisiejszych czasach, żeby się odnaleźć w ogóle na tym rynku outsourcingu, my bardzo staramy się zbudować przeświadczenie i tak pracować z naszymi partnerami, żeby oni się czuli trochę tak, jakby, jakbyśmy byli ich wewnętrznym działem tak naprawdę. Czyli jesteśmy, zawsze mamy dla nich drzwi otwarte, zawsze mogą przyjechać, usiąść z nami, mają dostęp do systemu, mogą sobie odsłuchiwać rozmowy, sprawdzać raporty, sami decydować też.
Czyli ty, ty, tylko nie mają problemu z pracownikami.
Dokładnie tak, dokładnie tak, aczkolwiek, aczkolwiek powiem pani, że też są tacy, którzy próbują sił w tym, żeby pomóc nam rekrutować.
<laughs> I tu jest to zaleta.
No wychodzi to różnie, bo mam wrażenie, że mamy jednak to nasze doświadczenie pozwala to robić nieco lepiej, aczkolwiek jak ktoś ma ochotę i chce nam pomóc, to my zawsze chętnie.
Mhm. Chciałabym jeszcze porozmawiać o młodym pokoleniu. Generacja Z. O nim, o niej się bardzo dużo mówi, że się urodzili z telefonem w ręku, że siedzą na social mediach cały czas, że chłoną tą, ten kanał cyfrowy bardzo. Czy, czy to jest ta generacja, która przestanie korzystać z call center?
Dla nas to w sumie jest bardzo ważne pokolenie, bo tak naprawdę gro naszych pracowników pochodzi z tej generacji Z, więc patrzymy na nich trochę z dwóch stron, tak?
Mhm. Z generacji Z.
I z tej strony właśnie pracownika, i z tej strony potencjalnego klienta. I faktem jest, że oni jednak więcej rzeczy załatwiają przez internet, właśnie przez social media i innego rodzaju serwisy. Natomiast też bardzo to zależy od człowieka. Wydaje mi się, że jeszcze nie, że to jeszcze nie jest ten czas, kiedy to call center przestaje, przestanie być potrzebne, że cały czas
Czyli jak dojrzeją, to zaczną mimo wszystko
mam takie wrażenie. Ja to nawet kiedyś tak, takie może trochę ryzykowne, ale mam takie wrażenie, że jednak te usługi takie tradycyjne, właśnie do której myślę, że zalicza się poniekąd call center, to będą takie usługi trochę premium.
mhm.
Czyli jeżeli będziemy klientem zwykłym, to mamy wszystko sobie poradzić na tym automacie, wyklikać.
wyklikać.
Natomiast jeżeli jesteśmy klientem premium, to jednak dostajemy tą obsługę człowieka. I w tym tak trochę upatruję przyszłość tej branży, no i swojej firmy poniekąd.
E, A jak się przechodzi z korporacji na swoje? Bo jest Pan przykładem, <laughs> jest Pan przykładem e, osoby, która pracowała w branży finansowej przez wiele lat.
O kurczę, no jestem <laughs> faktycznie.
E, jak przejść na swoje? Jak Pan z tej perspektywy kilkunastu lat ocenia tą zmianę? Czy ona była trudna? I jak się potem odnaleźć w tym?
Powiem tak, decyzja była łatwa, bo była bardzo interesująca propozycja jakby, żeby zbudować taką firmę, zwłaszcza że gdzieś tam moje, moja kariera zawodowa była mocno powiązana od początku z call center.
Mhm.
Więc decyzja była łatwa, a potem to była taka podróż w nieznane trochę i tak naprawdę bez planu. Ja bardzo lubię podróżować i tak, trochę tak, trochę tak.
To brzmi jak przygoda.
Ja mówię, bardzo lubię podróżować, ale zawsze jak gdzieś lecimy, jedziemy, no to mamy przynajmniej zarys tego, gdzie będziemy, gdzie będziemy spali, czy będziemy jeździli samochodem, czy jakoś inaczej się przemieszczali i to wiemy. W momencie, kiedy zacząłem tworzyć Telmon, tego zarysu nie było i nawet niespecjalnie wiedziałem, jak to będzie i co to będzie, tak? I ta podróż na początku była bardzo ciężka i to mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że to była praca praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Oczywiście z przerwą na sen, ale mam wrażenie, że i tak w trakcie tego snu głowa była w pracy.
I przez ile lat była taka jazda?
No, dwa, trzy lata tak naprawdę to były takie bardzo, bardzo intensywne.
Mhm.
Tak? Potem z czasem to się trochę poukładało, były różne wydarzenia, i górki, i dołki. Natomiast z tego, co ja pamiętam sprzed dwunastu lat pracy w korporacji, to mimo, że może to, że to jest taka praca, w której nie ma tyle swobody i trzeba być bardziej punktualnym, mówię już o przychodzeniu, wychodzeniu z pracy, to, to jednak to jest łatwiejsze zajęcie, bo zamyka się te drzwi, wychodzi się do domu i właściwie to jest, to, ta głowa już jest czysta, tak?
Mhm.
Natomiast w momencie prowadzenia tak dużej firmy i odpowiedzialności de facto, bo ja to traktuję jako odpowiedzialność za te osoby, które u mnie pracują, a jest ich blisko pięćset,
Mhm.
i tych różnych przypadków, które się dzieją, no to, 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 to nie pozwala gdzieś się oderwać do końca nigdy tak naprawdę od myśli o tym, co w tej firmie się teraz dzieje, czy tam wszystko jest w porządku, czy to działa i tak dalej, i tak dalej. Także na pewno przygoda. W moim przypadku myślę, że no nie chcę powiedzieć, że z endem, ale happy <laughs> na pewno. Natomiast no jest to, jest to wyzwanie, jest to wyzwanie i jeżeli ktoś myśli, że to łatwo być prezesem, to nie jest prawda.
A to przejście na swoje, bo często się słyszy, a pracuję w korporacji, chciałbym być na swoim, a jestem po iluś tam lat życia zawodowego, może już to czas, żeby się gdzieś tam z tej złotej klatki urwać. Jak z tej perspektywy dzisiejszej, patrząc na ten swój początek w biznesie, pan patrzy, to co by pan poradził takiej osoby, która, takiej osobie, która z tego korpo chce wyjść i faktycznie y, wyruszyć w tą podróż? Czy ten plan powinien się znaleźć na biurku, czy coś jeszcze?
Myślę, że przede wszystkim trzeba się przygotować na to, żeby być bardzo elastycznym, bo plan jest ważny i każdy powinien chociaż plus minus mieć sprecyzowany ten plan. Natomiast no, ta elastyczność to jest coś, co, na co musimy być gotowi w biznesie, bo biznes jest bardzo taki szybki, zmienia się, dynamiczny i my musimy się po prostu dostosowywać do tego, co się dzieje na rynku, jacy są nasi klienci, jak działać, jak tych klientów nagle brakuje i tak dalej, i tak dalej. Więc po pierwsze to, to, to co jest ważne, to elastyczność, a druga rzecz to gotowość na, no, na wyrzeczenia tak naprawdę.
Mhm.
Myślę, że tak naprawdę przez cały czas, na początku głównie, ale, ale, ale de facto to cały czas są pewnego rodzaju wyrzeczenia i wyzwania, które należy podejmować.
A jeśli chodzi o kompetencje, bo w korporacji, szczególnie w dużych korporacjach, każdy ma swój e, zakres kompetencji, często regulowany nawet w procesach wewnętrznych, procedurach.
Mhm.
Jesteśmy od A do B, od B do C już jest ktoś inny. Jak to jest z tymi kompetencjami przy pracy na swoim? Trzeba trochę czegoś się nauczyć. Ja trochę tak się, że tak powiem, pytam yy, też z doświadczenia, bo sama przeskoczyłam z korpo na swoje.
Mhm.
Jak z Pana perspektywy praca właśnie w y, korporacji, w branży finansowej, a potem praca w takim w sumie niełatwym segmencie, bo tak jak Pan mówi, pięćset osób dzisiaj, y, no to już jest duża firma.
Dużo.
Y, jakie kompetencje, czy, so, czy były jakieś kompetencje, których na przykład Panu brakowało w tych pierwszych dwóch, trzech latach?
No, zdecydowanie tak. Ja mam wrażenie, że uczyłem się wszystkiego po trochu, tak? Poza tym, że znałem się na call center, umiałem trochę czytać raporty, trochę Excela. Takie banalne, prawda?
Mhm.
Ale to też jest mega, mega istotne w tym, żeby tego <laughs> Excela znać, bo call center jest takie, że te liczby pokazują bardzo dużo i gdzieś w tych liczbach naprawdę można znaleźć miejsca, gdzie, gdzie coś trzeba poprawić, czy czemuś się przyjrzeć. No to de facto musiałem się nauczyć kwestii <clears throat> zarówno zarządzania całą spółką takiego prawnego, tak?
Mhm.
Prawnego i finansowego, gdzie de facto pracując w organizacji tylko takie bardzo ogólne pojęcie człowiek ma o tym. <clears throat> Do tego dochodzą wszystkie procesy od I T, gdzie tamtego czasu nie miałem de facto ludzi od I T. Ja zatrudniłem jedną osobę, która de facto w poprzedniej firmie była moim konsultantem na call center, a która miałem wrażenie, że trochę zna się na tym, tak? <clears throat> Ta osoba się bardzo dobrze nauczyła tego i e, pamiętam jak dziś, jak przychodzili do mnie, przychodziły do mnie firmy z ofertami, bo też chcieliśmy od razu startując mieć system, call center i tak dalej. E, I ja nie bardzo, do-, nie rozumiałem wszystkich słów nawet, <laughs> które do mnie, e, mówili. E, to no, wyzwanie jest, jest naprawdę duże, żeby zrozumieć to i żeby nie popełnić, e, błędów, tak? Bo wiadomo, że jak ktoś przychodzi z ofertą, to on chce sprzedać jak najlepiej, jak najdrożej. I to naprawdę nie jest proste, żeby, żeby sobie z tym poradzić, żeby nie po-, rozumieć to i jakoś się tego nauczyć. Później jeszcze też pamiętam, że pierwszą rekrutację robiłem też właściwie sam i też zebraliśmy, też dokładnie, też miałem <clears throat> zatrudnioną jedną osobę, która, która mnie miała wspomagać dopiero w rekrutacji.
Czy umiejętność rekrutacji, kolejna sprawa.
Pamiętam, że spotkaliśmy się z tą, e, dziewczyną, z Moniką na takim naszym, no już wie, umówiliśmy się, że ona pracuje ze mną, e, i mieliśmy zrobić tę pierwszą rekrutację konsultantów na call center. Mieliśmy zebrane kilkanaście czy tam dwadzieścia C V-ków, umówione osoby na spotkanie. E, no i tak dziwnie wyszło, że praktycznie przesad-, przesiedzieliśmy sami ten dzień, bo zjawiły się chyba dwie osoby na, <laughs> na rozmowach. Więc takie znowu zderzenie z tym, no jak to, ale przecież osoby były um-, tak, poumawiane na spotkanie i tak dalej, nie przyszli.
<laughs> Mieli być chętni i co?
Więc no to kolejna jakby taka, taka nauka, że to może nie jest takie proste, jak się wydaje, że zatrudnimy ludzi, oni przyjdą i będą pracować. Więc tych procesów, które trzeba było poznać, no jest bardzo dużo. Później prawo pracy, B H P. E, naprawdę już nie mówię o dalej, jak w trakcie trwania i działania naszej firmy zmieniały się te przepisy odnośnie danych osobowych, RODO i tak dalej.
Mhm.
E, mam wrażenie, że każdego roku coś dochodzi, czego trzeba się nauczyć, a przynajmniej coś o tym wiedzieć, e, bo de facto na koniec to ja jestem odpowiedzialny za te wszystkie procesy i ja muszę w jakiś sposób tych ludzi rozliczyć i muszę rozumieć, co oni do mnie mówią, więc nauka myślę, że ciągła, a na początku to taka bardzo intensywna.
Bardzo intensywna. Jakby miał Pan porównać te ostatnie dziesięć dwanaście lat bycia przedsiębiorcą i te poprzednie dziesięć dwanaście lat pracy w korporacji, to tak jednym, dwoma określeniami. Jakie to byłoby porównanie?
Jednym, dwoma słowami. Ciekawe, czy to się tak da zrobić. Ale tak
Czy jest takie? No może to jest trudne.
ja myślę, że, że trochę można by porównać do karuzelę do przejażdżki rollercoasterem.
Spróbujmy.
<laughs> Tak? Mówię, że ten biznes to raczej roller, roller coaster, a wcześniej to była taka spokojna karuzela, tak? Która się kręciła, czasem trochę lepiej, trochę gorzej, wolniej, szybciej, a tutaj jednak trochę tak, zdecydowanie.
Ale jednak przewidywalne. Na koniec chciałabym trochę zmienić temat i dać lżejsze pytanie, ale wcale nie wiem, czy lżejsze. Telmon uwierzył w trampki na giełdzie. Wspiera trampki na giełdzie jako partner, sponsor. Dlaczego akurat tak? Nie jesteście instytucją finansową, bo to one na ogół takie inicjatywy edukacji finansowej dzieci wspierają. Dlaczego akurat tak?
Nie jesteśmy, ale my generalnie od wielu lat angażujemy się w różnego rodzaju akcje i takie działania rozwojowe dla właśnie młodych ludzi. Z tego powodu, że my ich zatrudniamy i de facto chcemy, żeby te osoby, chcemy z nich wyciągnąć, to trochę brzydko zabrzmi, tak, ale trochę zmienić ich potencjał, bo tak jak sobie powiedzieliśmy na początku, to pokolenie jest bardzo specyficzne, tak?
Mhm.
Jest inne niż my byliśmy de facto.
Mhm. No właśnie, jakie jest z punktu widzenia pracodawcy?
No, powiem tak, nam się chciało, im się tak średnio chce. <laughs> Albo inaczej, mają zupełnie inne możliwości, tak?
Mhm.
Oni jakby inne możliwości, mam wrażenie, że inne potrzeby. Ja jestem zdziwiony, bo ja pamiętam, jak ja zaczynałem pracę, to też było call center. I pamiętam, jak to dla mnie było fajne, że w ogóle w takiej firmie zaczynam, że mogę zarabiać pieniądze, że jak coś tam sprzedam, to dostaję prowizję. I... A dzisiaj ten człowiek przychodzi i też dostaje takie możliwości. No i jego tu nie trzyma nic właściwie. On sobie zarobi jakieś tam pieniądze i jemu to wystarcza na miesiąc i on dalej nie dąży do kolejnych.
Mhm.
To jest dla mnie trochę dziwne, bo wydaje się, że ci ludzie powinni być, powinni dążyć i tak dalej do, do takich rzeczy. Dlatego no my staramy się gdzieś wspierać takie, tego typu inicjatywy, bo wydaje nam się, że warto w tych ludzi inwestować i że to są naprawdę bardzo fajni, ciekawi ludzie, z dużo większym nawet pewnie potencjałem niż my byliśmy, bo my mieliśmy też taki dość ograniczony dostęp do technologii, do, do wiedzy, tak?
Mhm. I do wiedzy.
A oni mają, więc wydaje mi się, że to jest takie, takie działanie, które może w przyszłości zaowocować tym, że będziemy mieli fajnych menadżerów, pracowników. Dlatego też trampki na giełdzie.
I tu postawimy kropkę. Odkrywajmy potencjał młodych.
Dokładnie.
I odważmy się w rollercoasterach jeździć?
Myślę, że tak.
Myślę, że tak.
Warto.
Rollercoastery nie są, rollercoastery przedsiębiorczości nie są złe. Moim Państwa gościem Artur Kapacki, prezes firmy Telmon.
Dokładnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam już za tydzień na kolejny Pakt z Biznesem. Izabela Kozakiewicz, do widzenia.